I never understood why men's sexual needs differ so much from women's sexual needs.
Nigdy nie rozumiałem, dlaczego potrzeby seksualne mężczyzn tak bardzo odbiegają od potrzeb seksualnych kobiet.
All this talk about Mars and Venus.
Nigdy również nie rozumiałem, dlaczego tylko mężczyźni są w stanie myśleć racjonalnie.
I also never understood why only men are capable of thinking rationally.
W zeszłym tygodniu poszedłem z moją żoną do łóżka, zaczęliśmy się pod kołdrą głaskać i dotykać.
Last week I went to bed with my wife. We started caressing and touching under the covers.
Byłem już gorący jak cholera i myślałem, że ona również, ponieważ to, co robiliśmy, miało jednoznacznie podłoże seksualne.
I was already hot as hell, and I thought she was too, because what we were doing was clearly sexual.
Lecz właśnie w tym momencie rzekła do mnie: posłuchaj, nie mam teraz ochoty się kochać, chcę tylko, żebyś wziął mnie w ramiona, dobrze?
But right at that moment she said to me, "Listen, I don't feel like making love right now. I just want you to hold me, okay?
Byłem w szoku i spytałem, co?
I was shocked and asked, "What?"
W odpowiedzi usłyszałem, no jak sądzicie co, to przecież jasne.
And what do you think her response was? It's obvious, isn't it? She said, "You just don't understand women's emotional needs."
Ty po prostu nie zdajesz sobie sprawy z emocjonalnych potrzeb kobiet. W końcu zrezygnowałem i skapitulowałem.
Finally, I gave up and surrendered. I didn't have sex that night, and I fell asleep instead.
Nie miałem tej nocy seksu i tak zasnąłem. Następnego dnia poszedłem z żoną do centrum handlowego na zakupy.
The next day, I went shopping with my wife at the mall. I watched her as she tried on three beautiful but very expensive dresses.
Patrzyłem na nią, gdy przymierzała trzy piękne, ale bardzo drogie sukienki.
Since she couldn't decide, I told her to take all three.
Ponieważ nie mogła się zdecydować, powiedziałem jej, żeby wzięła wszystkie trzy.
She couldn't believe her ears, and motivated by my understanding words, she declared that she also needed new shoes to go with the new dresses.
Nie wierzyła własnym uszom i zmotywowana przez moje pełne wyrozumiałości słowa, stwierdziła, że do nowych sukienek potrzebuje też nowych butów.
I replied that she was absolutely right. Then we passed by a jewelry counter.
Na to rzekłem, że oczywiście ma rację.
My wife approached the display and came back with a diamond necklace.
Następnie przechodziliśmy obok stoiska z biżuterią.
If you could see her, she was ecstatic.
Żona podeszła do wystawy i wróciła z diamentową kolią.
She probably thought I had gone crazy, but she didn't really care.
Była w niebo wzięta. Prawdopodobnie myślała, że nagle zwariowałem, ale to było jej w gruncie rzeczy obojętne.
I think I destroyed all the philosophical thinking patterns she had relied on so far when I once again said yes and added the beautiful necklace.
Sądzę, że zniszczyłem wszelkie schematy myślenia filozoficznego, na których się do tej pory opierała, gdy po raz kolejny powiedziałem tak i dodałem piękna kolia.
Now she was practically sexually aroused. People. Her face expressed so many emotions you would have to see it.
Teraz była wręcz seksualnie podniecona. Ludzie, jej twarz wyrażała tyle uczuć, musielibyście to widzieć.
At that moment, with her most beautiful smile, she said, "Come on, let's go to the checkout counter."
W tym momencie powiedziała ze swoim najpiękniejszym uśmiechem: chodź, pójdziemy do kasy zapłacić.
It was hard for me not to burst out laughing when I replied, "No, darling, I don't feel like buying all this right now."
Trudno mi było nie wybuchnąć śmiechem, gdy jej odpowiedziałem: nie kochanie, nie mam teraz ochoty tego wszystkiego kupować.
Her face turned pale as a wall, even more so when I added, "I just feel like you taking me in your arms."
Jej twarz zbladła jak ściana, a jeszcze bardziej, gdy dodałem: mam tylko ochotę na to, żebyś mnie wzięła w ramiona.
As she was on the verge of bursting with anger and hatred, I put the final nail in the coffin.
Gdy z wściekłości już prawie pękała, wbiłem ostatni gwóźdź. Ty po prostu nie zdajesz sobie sprawy z finansowych możliwości mężczyzn.
You simply have no idea about men's financial capabilities. I think I won't have sex for another ten years.
Sądzę, że nie będę miał seksu przez kolejne dziesięć lat.